No Adrian, no przede wszystkim gratulacje. Nie mieliśmy okazji jeszcze się widzieć od igrzysk w Londynie, więc jeszcze raz gratulacje za zdobycie złotego medalu, jednego z dwóch. No jak się czujesz tak po tym wygranej?
Dziękuję. Na samym wstępie dziękuję za gratulacje. Jak się czuję? No. Obecnie przeszedłem zabieg podania komórek macierzystych w kolana i bark. Także no, powoli dochodzę do siebie. Teraz mam zgrupowanie lecznicze w Spale, ostatnie w tym roku i od grudnia chciałbym już ruszyć z treningami. Ogólnie samopoczucie i przygotowanie jakby do następnego sezonu, chyba wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak zakładamy, tak jak mamy założenia z trenerem. No oczywiście w przyszłym roku są Mistrzostwa Świata, ale o tym później troszkę opowiem i dlatego no wiadomo, trzeba przygotować się jak najlepiej i zadbać się o to zdrowie. Mam nadzieję, że te komórki, które miałem podane, przybliżą mnie do kolejnego sukcesu i spowodują, że nie będę musiał narzekać w trakcie przygotowań na jakieś problemy, jakieś urazy.
Jak jeszcze długo potrwa ta rehabilitacja?
Generalnie to jest, myślę, że jeszcze do końca listopada, bo to jest troszkę inna rehabilitacja niż jakieś zabiegi tam typu laser, no nie wiem, kriokomora czy różnego rodzaju zabiegi, które możemy tutaj, z których możemy korzystać. To jest głównie rehabilitacja ruchowa, wzmacnianie mięśni głębokich, łapanie koordynacji ruchowej, aby jak najmniej dysproporcji było między na przykład lewą częścią ciała a prawą. Wiadomo, ciało ludzkie jest zbudowane z asymetrii, ale trzeba zachować jak największą symetrię w trakcie ćwiczeń, z tego względu, że po prostu wtedy organizm ludzki jest najmniej narażony na kontuzję, no bo gdy przechodzimy na lewą stronę czy na prawą, no to obciążamy jeden ze stawów, z jedną ze stron i właśnie tutaj przez taką rehabilitację, przez ćwiczenie właśnie tych mięśni głębokich i łapanie tej najlepszej koordynacji możemy jakby sprawić, że mniej będzie tych urazów w trakcie przygotowań. Zresztą no, podnoszenie ciężarów jest dyscypliną, gdzie tutaj odgrywa bardzo ważną rolę technika i zawsze w trakcie takiego, na etapie takich przygotowań koncentrujemy się również na jakimś wykluczeniu błędów technicznych z poprzedniego sezonu, no bo to taki łatwo, jest taki okres, gdzie można to wykluczyć. Bo wiadomo, na dużych ciężarach jesteśmy w formie, jest ciężko już wykluczyć błędy techniczne, a tutaj gdy rozpoczynamy tak naprawdę na nowo zabawę ze sztangą, można fajnie, ładnie potrenować technicznie i pozbyć się tego błędu.
Jak ciężki jest właśnie powrót po kontuzji, po takiej rehabilitacji do treningów i do pełnej formy, tak? Bo to przecież o to w tym wszystkim chodzi, żeby być w szczytowej formie, tym bardziej, że tak jak wspomniałeś, są dwie kluczowe imprezy w 2013 roku.
No tak, wydaje mi się, że to jest bardzo indywidualna sprawa i każdy zawodnik inaczej wraca do tej szczytowej formy. Ja na całe szczęście mam tak, że po prostu wracam bardzo szybko, z tego względu, że mam wypoczęte stawy, wypoczęty mięsień, który bardzo szybko jest podawany, który bardzo szybko reaguje na wszelkiego rodzaju bodźce stosowane w trakcie treningu.
No i chyba najważniejsze to jest odpoczynek psychiczny, z tego względu, że po tak ciężkich przygotowaniach, wiadomo, nie tylko fizycznie troszkę siadamy, ale i psychika jest cały czas obciążona i tam narażona na to wszystko, bo otoczka do przygotowania i do Igrzysk Olimpijskich to nie jest tylko ciężki trening fizyczny, ale również psychiczny, to jest wszystko idzie razem w parze i taki odpoczynek na pewno jest również bardzo ważny na następne lata kariery, ale ja myślę, że gdy zacznę treningi w grudniu, podejrzewam, że w marcu, kwietniu już będę miał jakąś tam optymalną formę, taki 80% swoich możliwości i później tylko dołożyć i myślę, że jak wszystko tak pójdzie dobrze z planem, tak jak razem z trenerem zakładamy, że fajnie wszystko nam wypali na Mistrzostwach Świata.
Jest ciebie trochę mniej, więc chciałbym wiedzieć, ile zgubiłeś kilogramów.
Właśnie to, no wiadomo, nie trenuję, tak, od 3 miesięcy nie trenuję od startu na igrzyskach, czy nawet więcej, to już jest sierpień, wrzesień, październik, zaraz będzie 3-4 miesiące. Także no wiadomo, objętościowo mięsień spadł, tak? Siłowo ta siła gdzieś jest zakodowana głęboko w mięśniach, to wystarczy troszkę pobudzić, przystymulować treningiem i zaraz wszystko wróci, ale wydaje mi się, że waga mniej więcej jest taka sama, tylko po prostu spadło. Zamiast mięśni mam <laughs> więcej tkanki tłuszczowej. No wiadomo, gdy zbijałem, no to liczyły się każde włókno mięśniowe, żeby mieć ich jak najwięcej. I bardzo ważne było zamienienie tej tkanki tłuszczowej w tkankę mięśniową, no i oczywiście odwodnienie, bo tu zbijałem parę kilogramów, to wszystko odgrywa bardzo ważną rolę. Teraz nie muszę się odwadniać, mogę jeść wszystko, na co mam ochotę, także, ale gdy zacznę przygotowanie do następnego sezonu, zazwyczaj stosuję dietę bardzo ścisłą na pół roku przed najważniejszą imprezą i wydaje mi się, że gdy następnym razem będziemy rozmawiać, będę już troszkę większy, <laughs> będę już po prostu w swoich rozmiarach z tego względu, że no już będę trenował i mięsień będzie już cały czas jakby napompowany tymi treningami.
Okej, jak związek wykorzystał twój sukces olimpijski, złoty medal do promocji podnoszenia ciężarów w naszym kraju?
Jak wykorzystał? To jest pytanie. Wydaje mi się, że chyba no nie było takiego jakiegoś większego wykorzystania to mojego sukcesu i Bartka, gdzie Bartek no, był zaskoczeniem, tak? Ja po 40 latach zdobyłem ten złoty medal, ale w jakiś sposób szczególny wykorzystanie w ten sposób medialny, skonsumowanie w ten sposób medialny, chyba takiego, czy nie, chyba, no nie było takiego czegoś po prostu. Jest tak, jak jest. Na całe szczęście w podnoszeniu ciężarów jest tak, że przyszły rok zaczynamy od nowej karty. Mam nadzieję, że coś się zmieni i pójdziemy w dobrym, dobrym kierunku, aby ta popularność się zwiększyć. Tym bardziej, że Mistrzostwa Świata są u nas w Warszawie i można bardzo, bardzo dobrze i doskonale wykorzystać te sukcesy, które mamy, bo naszym problemem nie jest brak sukcesów. Właśnie wręcz odwrotnie, mamy te sukcesy i trzeba to wykorzystać w sposób marketingowy i PR-owy, ale mam nadzieję, że to wszystko się zmieni od Niebawem, że to się wszystko zmieni i wszystko pójdzie w dobrym kierunku, aby medialność i te sukcesy, które odnosimy, były w jak najlepszy sposób wykorzystane i bardzo efektywny sposób.
Zdajesz sobie sprawę, że oczekiwania wobec ciebie kibiców i fanów, którzy oglądali ciebie na Igrzyskach Olimpijskich, a podnoszenie ciężarów miało bardzo wysoką oglądalność w TVP, będą chcieli oczywiście, żebyś powtarzał sukcesy, czyli najlepiej złoty medal Mistrzostw Europy, złoty medal na Mistrzostwach Świata. Jak się będziesz generalnie przygotowywał, bo to chyba przede wszystkim psychicznie do odnoszenia takich sukcesów, na które my czekamy.
No Polacy generalnie, Polacy są bardzo głodni sukcesów i z każdego sukcesu bardzo się cieszą. Przykład Jerzyka, tak, Jurka, który bardzo dobrze grał w Paryżu w tenisa. No co, ja po prostu staram się na początku roku wyznaczać sobie tak wysoki cel, aby nikt inny go nie przeskoczył. To znaczy stawiam sobie tak wysoką poprzeczkę i tak wysoką presję, że nikt nie jest w stanie wywrzeć na mnie jeszcze większej. Ja wychodzę z takiego założenia, bo ewentualnie wtedy ja zawiodę tylko siebie, a nie kogoś jeszcze. Ale też mam takie podejście, że jak gdy trenuję i wychodzę na pomost, to ja jestem kowalem swojego losu i nikt za mnie nie będzie dźwigał i nie będzie podnosił. Wszystko zależy ode mnie, tu i teraz. To ja jestem kowalem swojego losu i mam takie po prostu założenia. Wydaje mi się, że są zdrowe założenia, bo gdybym miał słuchać jakiejś opinii na mój temat, czy spekulacji, które miejsce zajmę, nie interesuje mnie to. Przed igrzyskami, praktycznie na 2 miesiące przed startem nie czytałem żadnych fora, statystyki, nie obserwowałem tego, nie interesowało mnie to po prostu, bo statystyki wiadomo, jakie to są tylko liczby, a to, co się dzieje bezpośrednio na zawodach, jest wiele czynników, które składają się na sukces i chyba igrzyska są najlepszym tego przykładem. Ale zobaczymy, ja na pewno zrobię wszystko tak jak zawsze w mojej mocy, żeby zdobyć kolejny medal, a jeśli będę dostarczał kolejnych sukcesów i radości w Polsce, to jeszcze lepiej, jeszcze bardziej będę się cieszył.
Co jest ci teraz najbardziej potrzebne?
Co teraz jest mi najbardziej potrzebne? No właśnie, chyba zdrowie. No, bez zdrowia to nie dam rady. To znaczy, wiadomo, to jest sport wyczynowy i zawsze jesteśmy narażeni na jakieś kontuzje i na urazy, ale gdy zacznę powoli przygotowania do igrzysk, no to chyba będzie znowu mi najbardziej potrzebny taki spokój, że jestem tylko ja, sztanga, trening, mój trener, rozmowy, wiadomo, nastawienie się na kolejny sukces. Tak jak wspomniałem wcześniej, to nic, że ja podnoszę swój poziom fizyczny, to znaczy, że jestem w coraz wyższej formie fizycznej, ale to przygotowanie mentalne również jest bardzo ważne i tutaj spokój będzie chyba najbardziej potrzebny. Wiem, że będzie go ciężko, bo z takiej perspektywy, że już będę postrzegany jako mistrz olimpijski, który startuje, ale fajnie w taką funkcję jakby pośrednika między mediami, co jakiej jestem formie pełni mój trener, także on pewnie już w dalszych, za kilka miesięcy on będzie wypowiadał się na mój temat. Ja zresztą jestem zawodnikiem, co ja mogę powiedzieć na swój temat tego treningu, ja nie analizuję tego, no owszem, analizuję, myślę razem z trenerem. To nie jest tak, że ja jestem jakby maszyną i trener mi narzuca, trener robimy to i ty robisz. No nie, to jest, zawodnik jest Znaczy tak, można rozmawiać z zawodnikiem, ale jego organizm tak szybko reaguje na wszystko, że musi być kontakt bardzo dobry między trenerem a zawodnikiem i to jest bardzo ważne, żeby była rozmowa, komunikacja między tymi dwoma osobami, z tego względu, że nie zawsze trener może ma trener jakieś wyczucie, musi mieć ten instynkt, taki ten zmysł wyczuwania swojego zawodnika, ale nieraz kilka słów od zawodnika dostarczą to, co nieraz trener obserwuje przez tydzień, także to jest bardzo ważne, ale na pewno sobie poradzę razem z trenerem ze wszystkim.
Wracając do tematu promocji, widzieliśmy Cię w wielu programach rozrywkowych i wiem, że ruszyła Twoja nowa strona z bardzo ciekawym trailerem, który promuje te wydarzenia, które będą się działy w najbliższym czasie, więc generalnie potrafisz zadbać o swoją promocję. To kiedy Cię zobaczymy może w jakiejś telenoweli?
Telenoweli. No, mamy razem tutaj z osobami, z którymi współpracuję, tak jak stworzyliśmy filmik promo, który jest jakby zapowiedzią tego, co chcemy zrobić, także no, mamy fajny pomysł do zrobienia serii takich filmików odnośnie przygotowań. To jesteśmy tak właśnie myślimy, układamy scenariusz, jak ma to wyglądać. Wydaje mi się, że będzie to bardzo fajne, a no co, no wiadomo, z takimi stworzeniem filmików trzeba pokryć pewne koszty i trzeba znaleźć sponsora czy osobę, która pomoże nam w tym, ale wydaje mi się, że mamy dużo pomysłów, ja również mam bardzo dużo pomysłów w głowie, jak zwiększyć swoją medialność i popularność, nie tylko swojej osoby, ale również podnoszenia ciężarów. Przecież trenuję tą dyscyplinę od 16 lat, także no muszę, dzięki tej dyscyplinie mam wszystko i muszę troszkę odwdzięczyć się jej, ale na pewno damy tutaj razem z osobami, z którymi współpracuję, damy bardzo dużo fajnych pomysłów. Spotkałem się właśnie też z głosami, że ten film promo jest bardzo fajny, że fajnie to przedstawia i praktycznie no, dużo filmów chcieliśmy też zrobić właśnie w takim ostrym klimacie, w takim szarym klimacie, bo wiadomo, siłownia <laughs> musi być oldschoolowa. Z tego względu, że po prostu no, lepiej, no, moim zdaniem lepiej się trenuje na siłowni, gdzie są trudniejsze warunki niż lepsze. No, ta siłownia i te ściany, te tynki, to podłoga musi troszkę przejść tym potem z zawodników, wtedy się fajnie trenuje, wtedy można, wtedy się czuje tego ducha tej siłowni. No i chcemy właśnie w takim stylu to robić. Mam nadzieję, że tak dalej to wszystko fajnie się potoczy. Na razie wiadomo, no ta strona też jest, wracając do tej strony, to jest to takie niemowlę tak naprawdę, to jest bardzo świeża i jesteśmy praktycznie cały czas w trakcie robienia tego i na pewno musi dojść zakładka galeria zdjęcia, tak, uzupełniać to co chwilę newsami. No właśnie dużo jeździłem, tak, nie robiłem wpisów z tego względu, że czekałem na zgodę na wykorzystanie zdjęć i to tak to długo trwało. W końcu się dogadaliśmy z autorami zdjęć, także no teraz dużo, dużo bardziej chcielibyśmy robić to wszystko na bieżąco, również na fanpage'u. Także mam nadzieję, że tak jak dalej to będzie szło w tym kierunku, czyli moje wizyty w telewizji, czy w radiu, czy tam w prasach, żeby jeszcze bardziej to zwiększyło moją popularność i moją dyscyplinę.